Witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi drugiej kolejki, gdzie Wisła Kraków na własnym stadionie zmierzy się z Ł K S-em Łódź. Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, no w dobrych, na pewno w dobrych nastrojach przystępujemy do tego, jakby nie było widowiska, bo na pewno Ł K S Łódź ma mocną ekipę, jest to mocny zespół z trenerem, który też, no jakby nie było, wprowadził drużynę do Ekstraklasy. Była to drużyna Lechii Gdańsk, Szymon Grabowski, ale również skład Ł K S Łódź wygląda po prostu dobrze. Po prostu dobrze. Myślę, że sam Ł K S Łódź też zaliczył dobry start. W pierwszej kolejce wygrali spotkanie ze Zniczem Pruszków. Natomiast myślę, że my, my też wierzymy w siebie, wierzymy w nasze umiejętności. Sądzę, że krakowska Wisła właśnie z pomocą właśnie kibiców wygra to spotkanie. Na pewno głęboko w to wierzę, bo, bo, bo jakieś argumenty mamy. Oczywiście no nie mogę od tego nie zacząć, albo no zacznę od tego. No Łukasz Zwoliński nie jest zawodnikiem właśnie Wisły Kraków. Jest to informacja na pewno, powiem wam szczerze, to nie była tak, że płakałem, nie wiem, smuciłem się jakoś niesamowicie, natomiast nie cieszyłem się, bo uważałem, że naprawdę ten piłkarz, wydawało mi się, że jest w dobrej dyspozycji, o czym też mówiła, nie mówiły tylko sparingi, ale mówiła też bramka strzelona przeciwko Stali Mielec i, i, i to też był dobry mecz Łukasza, Łukasza Zwolińskiego, który był aktywny, który swoją rolę wypełniał. I tak sobie pomyślałem, że szkoda, że po prostu zwyczajnie szkoda, że tego zawodnika no, nie będziemy już widywać na poziomie pierwszej ligi. Natomiast no cóż, no tak jest. No, transfery nigdy nie są miłe, szczególnie te transfery out zawodników, którzy dają jakość, dają liczby i na pewno bez Łukasza czy będzie trudniej awans, ciężko powiedzieć, bo, bo, bo jakby się Łukasz nam gdzieś zablokował, no to byśmy mówili inaczej. Natomiast ja sądzę, że, że, że na pewno, że jest to strata i na pewno nikt się specjalnie z tego ruchu nie cieszy, no ale cóż, no takie są, jak to, jak to powiem, prawa, prawa rynku. Natomiast my się już skupiamy na drugiej kolejce. Myślę, że nie ma sensu też rozpamiętywać tego, co stało się. Choć ta historia była śmieszna, bo na początku nic nie było wiadomo, tak, bo, bo o tym transferze pisały głównie no właśnie tamtejsze media, a, a, a potem a w Polsce nic o tym, czy tak powiem, nawet nie było takiej wiedzy.
że tak to ujmę. Nawet sam Jarosław Królewski był mocno zdziwiony. Nie wiem, czy to była gra, czy to było, czy tak był, taki był stan faktyczny. Natomiast no, stało się ostatecznie tak, że, że, że ten kontrakt został mm, oficjalnie podpisany i, i no, będzie teraz w Turcji sobie radził, czy nie radził Łukasz Zwoliński. My życzymy mu powodzenia, bo nie mamy wobec tego piłkarza żadnych złych emocji. Słuchajcie, no oczywiście, no jak się nastawiać do tego meczu? Na pewno pozytywnie. Myślę, że, że ten pozytyw jest. Też oczywiście trzeba sobie zdawać sprawę, że kadra Wisły Kraków dalej jest jaka jest i tu tego nie, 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 nie zmienimy. Nie da się tego tak łatwo zmienić. To jest na pewno pierwsza zasadnicza sprawa. Natomiast liczymy, że pojawią się kolejne wzmocnienia, choć dochodzą mnie takie głosy, że no, napastnika, napastnik nie będzie sprowadzany w miejsce Łukasza Zwolińskiego. No i ta informacja może troszeczkę martwić, no bo, bo wiecie, że no, no ale to też jest jakby zrozumiałe, że trochę są inne, powiedziałbym, punkty zapalne, no ale wiecie, trochę to jest tak, że trochę żerujemy trochę na tym, że no jak będzie Rodado zdrowy, no to jest fajnie, natomiast jeśli Rodado nie będzie zdrowy, no to, no to już widzę pewien problem, widzę pewien problem i, i to będzie no, bardzo duży problem dla, e, dla Mariusza Jopa przede wszystkim, bo on gdzieś ten skład ostatecznie układa. E, także no, takie głosy gdzieś, gdzieś dochodzą. Ale, ale no cóż, no teraz skupiajmy się naprawdę na tym meczu z L K S-em Łódź, bo L K S Łódź, ktoś powie, że skromnie wygrali ze Zniczem Pruszków jeden do zera. Fabian Piasecki, bardzo dobry zawodnik, więc za niego Wisła Kraków musi być wyczulona w tym spotkaniu. Taki można powiedzieć, lis pola karnego, bardzo dobrze fizycznie wygląda ten, ten piłkarz, wszystkie górne piłki naprawdę trzeba będzie uważać, czy jakieś takie przebitki, bo on naprawdę, piłka go po prostu szuka. Wygrana ze Zniczem Pruszków, który, trzeba sobie jasno powiedzieć, postawił się. Postawił się dosyć niewygodny rywal. No, w kadrze tego zespołu jest wielu naprawdę zdolnych piłkarzy, jak Antoni Młynarczyk, Serhii Krykun, Szczepański, Głowacki, Mateusz Lewandowski. Także naprawdę taki solidny zespół pierwszoligowy, naprawdę może te transfery, które zostały przeprowadzone, nie, nie, nie robią na mnie jakiegoś wow wrażenia, jak to było zapowiadane przed zakończeniem już tamtego sezonu, natomiast nie muszę powiedzieć, że że na pewno jest to, jest to zespół co najmniej ciekawy, co najmniej ciekawy. Jak powiedziałem, myślę, Szymon Grabowski tutaj jest ważną postacią, bo mm, myślę, że to jest trener, który jakieś już doświadczenie zebrał, przede wszystkim, no jak mówię, no tą Lechię Gdańsk zdołał poukładać i to jest zespół, który jest w stanie, może w Ekstraklasie sobie nie poradził, może ten szczebel był za wysoki, ale jeśli chodzi o pierwszą ligę, on umie sobie te zespoły poukładać. To nie jest trener, który, który potrzebuje wielką ilość nazwisk, najlepiej takich klasowych, żeby, żeby z tego stworzyć zespół. Więc jest to na pewno młody, zdolny trener, który, który na pewno będzie taktycznie chciał Wisłę Kraków rozgryźć. Ale czy mu się to uda? Miejmy nadzieję, że nie. Jeśli chodzi o krakowską Wisłę, dzisiaj nie będzie jakiejś długiej zapowiedzi. Czemu, czemu tak jest? No, bo myślę, że, że, że sam jestem ciekawy, jak ta Wisła Kraków zaprezentuje się w tej drugiej kolejce. Natomiast na pewno mm, duże problemy wciąż w defensywie. Mm, no bo już wiemy, że no Czyczkan no to wyleciał na, na długo, natomiast no Czyczkan nie jest takim dużym problemem, ponieważ no jest Broda, jest, jest Letkiewicz, więc powiedzmy, że jest stabilnie w tym temacie. Jeśli chodzi o obronę, no tutaj wielkiego pola do manewru nie ma. Pytanie, w jakiej dyspozycji jest, są nowi defensorzy. Livelda mogliśmy obejrzeć fragmentami w ostatnim meczu. Myślę, że to było takie poprawne wejście z jego strony. Natomiast myślę, że on w pierwszym składzie nie, nie wystąpi, więc no tak, tak sądzę, tak uważam. Jeśli chodzi o, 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 o tutaj środkowych obrońców, i tu chyba mamy największy problem, bo Grujičić byłby fajnym piłkarzem, bo on naprawdę z tego, co gdzieś mogliśmy zobaczyć, on fajnie by tutaj pasował, bo on na pewno umie wprowadzić piłkę. To też jest fajny piłkarz do rozgrywania po prostu. Natomiast no, tego Wiktor Biedrzycki nie ma. Kutwa, który jest naprawdę, wydaje się być w dobrej formie, też tego nie ma, tego wprowadzenia do gry i myślę, że no tu aspekty fizyczne trochę decydują o tym, że Grujičić jeszcze nie gra, więc za niego będziemy musieli poczekać. Na pewno trudny rywal, natomiast to, co mi pociesza, że może będzie łatwiej Wiśle Kraków dzięki temu, że, że ten rywal nie jest, wiecie, to nie jest dolna część tabeli, gdzie Wisła Kraków musi prowadzić grę, Wisła Kraków musi, musi przebijać się przez te mury. Nie, ona tego nie musi robić. Wisła, bo L K S też, L K S też będzie chciał strzelić bramkę, Wisła też będzie chciała e, strzelić bramkę, więc może się zrobić z tego naprawdę bardzo otwarte spotkanie, taka wymiana cios za cios i miejmy nadzieję, że tak to będzie właśnie wyglądało. No trzeba gdzieś być wyczulony na takie duże błędy gdzieś w kryciu, które się zdarzały w meczu ze Stalą Mielec, bo ja też jestem zdania, to są dwie optyki moje, bo niektórzy ludzie tak szukają dziury w całym i to nie jest dobre, bo trzeba się cieszyć tym, że, że dobrze zaczęliśmy sezon, bo naprawdę dobrze zaczęliśmy sezon. Pierwsza kolejka to pierwsza kolejka, natomiast dawno takiego startu nie odnotowaliśmy. Natomiast e, natomiast no też ważne, żeby, żeby co? No żeby, żeby też mieć świadomość tego, że jest kolejny mecz i musimy w kolejnym meczu pokazać również, że, że my pracujemy na treningach, że to, co nie wyszło ze Stalą Mielec, a było wiele rzeczy, które, które należałoby poprawić, że no ten początek tego spotkania no nie był najlepszy. Potem, yy, potem też do, do pierwszej czy drugiej strzelonej bramki Wisła nie stwarzała sobie nie wiadomo jak dużo sytuacji. Chwalmy za skuteczność, chwalmy za to, że, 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 że faktycznie ta, ta Wisła wygrała bardzo wysoka i można powiedzieć, e, że była bezlitosna dla, dla Stali Mielec. Natomiast zdajemy sobie też sprawę z tego, że kilka błędów było i to nie jest jeszcze gra naszych marzeń. Natomiast wynik jest wynik i miejmy nadzieję, że z L K S-em Łódź będzie podobnie, że Wisła Kraków wygra. Nie musi to być, być tak mocno okazałe zwycięstwo. No i też trzeba sobie zdawać sprawę z jednej bardzo podstawowej kwestii. No, będzie trudno. Będzie trudno. Chciałbym się mylić. Mam nadzieję, że będzie bardzo łatwo, że, że my tutaj prze-, przejdziemy jak walec po L K S-ie i na to poniekąd liczę. Natomiast, natomiast wiem, że będzie to bardzo trudna sztuka do wykonania. Czekam na wasze opinie, czekam na to, jak wy to widzicie. Też wraca James Igbekeme, natomiast James Igbekeme z Jamesem jest taka sprawa, że on fizycznie dosyć słabo wygląda, więc on no, musi trenować i, i, i więc ten James Igbekeme, no to jeszcze troszeczkę będzie musiał, będziemy musieli na Jamesa jeszcze, jeszcze poczekać. Natomiast no, wszystko, jak to mówią, w swoim, w swoim czasie. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia pewnie w podsumowaniu tego meczu. Piona.